Siema, z to jest już ponad chyba ósmy odcinek z gry Feed the Fat. I tak, ostatnio dość dużo pograłem, z tego co wiem. I no trochę schudł, więc kupię coś na chwilę. No to food. Dobra, to kupmy trochę. Nie wiem, czy mnie słychać za cicho, ale chyba mam nadzieję. Dobra, mamy 6 paczek frytek, więc powinno pójść dobrze. Dobra, zjedzmy dwie, ale oczywiście on będzie już gruby. To teraz pójdźmy poćwiczyć. Ostatnio kupiliśmy w ostatnim odcinku nowe hantelki, co już dużo na to zbieraliśmy, więc co by na to, żeby zacząć od hantelek. Sorry, że odcinek się pojawił dopiero od czwartej nad ranem, ale nie wiem, co się stało, że tak późno się pojawił, a na pewno nie mógł być na 20, bo coś mi się stało z internetem. Więc tak, jeszcze dzisiaj będzie odcinek z Mortal Kombat, ale nie wiem, czy wiecie, ale wyszła nowa aktualizacja i w sumie wam teraz pokażę. No i teraz mi się właśnie pobiera aktualizacja, więc no, to odcinek będzie może dość krótki, kilka minut zaledwie, bo nic nie wiem. No. Już myślałem, że mi się zepsuło. No to gramy i odzywać się tak nie będę za bardzo, bo nie wiem po co w ogóle. W sumie będę się chyba odzywał, więc... Bo nie, naprawdę po co. I się okaże, że mnie nie słychać. I oczywiście... No więc teraz lecimy dalej z tym workiem. Już 15 ciosów, 16, 17. Do 20 sobie zróbmy. Dobrze, mam 20. No nie, czemu od nowa się włączyło? To nie ma tak być. No dobra, skończmy. Więc nasz Feed the Fat już prawie schudł kolejny kilogram. No już mamy 2 minuty nagrania, więc postarajmy się wbić dzisiaj 14 level. No się uda. A może na pewno się uda wbić 14 level, ale czy schudniemy do 170, to jest już takie wyzwanie. Naprawdę, żeby schudnąć się. No mam 164 kg, więc pewnie będzie dobrze, więc tak. Postaram się nagrać film z Mortal Kombat około, żeby było o... Nie, spadł, dobra. Żeby było chociaż, postaram się, no to 21, żeby się pojawił, ale... No widzicie, aktualizację mam, więc nagram odcinek z Feed the Fata. Mortal Kombat mi się zaktualizuje, nagram. Jak będzie odcinek mi się znaczy jeszcze muszę oczywiście miniaturkę, więc trochę mi to zejdzie, ale no, będzie pewnie dobry film.
Więc ja się tak, więc nie będę już gadał i, znaczy od czasu do czasu będę gadał, więc no, na razie się nie odzywam. Dobrze, że nasz fit tak spadł, to zmieniamy na chwilę na skakankę, się licznik se, no. No tak, na razie mam, właśnie i jeśli nagram ten odcinek, to odcinek jeszcze. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu, teraz użyjmy sobie skakanki, skakanka tak jest. Nie lubię skakanki. Ja nie lubię skakanki, więc zrobimy sobie 5 skoków może. Nie, dobra, 3, to już odpuszczamy. Dobra, zróbmy do tego kilograma już. Więc ja się nie udzielam, ale może puszczę jakąś muzykę w tle, co wy na to? Ostatnie dwa odcinki temu była fajna muzyczka i pisaliście mi na Instagramie, że mam więcej takich typów robić. No dobra, czy one trwają zaledwie około 15 sekund, czy składam się z moich zdjęć, to naszą propozycję nagram coś takiego jeszcze, albo inne zmontuję w KineMasterze, to jest po prostu najlepsza, ale to naprawdę najlepsza sieć do montowania filmów. Dobra, zróbmy sobie do 10. Dobra, zrobiliśmy 10 i akurat tam przerwało, więc mamy już 5 minut, dobra, więc na pewno robimy 170 i koniec. Nie? No dobra, więc i ten końcy, ile kąsów? 35, no dobra, więc nic nie za liczba i tak. Na 13 level mam, więc dlaczego 34 dostaliśmy i że włącza mi się reklama, po prostu to jest super, oczywiście robię cięcie. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu, bo chciałam, żeby fit trochę się wyspał, bo nie chcę marnować pieniędzy na miksturki dla niego, więc postaram się, że schudł do 170 kg. Chociaż będzie wyzwanie, ale spróbujmy chociaż, nie? Zróbmy tak, 170 kg i chudnie. Właśnie, widz mi na Facebooku napisał, że w każdym odcinku mam chudnąć 5 kg. To jest dość ciężkie, ale myślę, że wykonamy, no. Już prawie skończyliśmy, więc ja taką ciekawostkę, bo tak to nagle film miałem po 229 milibajtów, czy jak to się nazywa, a tak nagle prawie 1 gigabajt, 987. To jest niemożliwe, moi drodzy, to jest niemożliwe.
Dobra, więc power. Lecimy. Dobra. Nie, wody nie pij! No, i tyle było. Przeze mnie macie dłuższy odcinek. Dobra. Reklama. To robimy cięcia. Jesteśmy po kolejnym, prawdopodobnie ostatnim. Dobra, obiecuję, to jest ostatnie cięcie, więc już to mi nawet mniej niż pół. Co jest? A, nie mogę? LOL? Coś się zbagowało. No dobra, nieważne, więc tak będziemy kończyć to dosłownie po już prawie mam 160 kg, więc naprawdę 5 sekund dosłownie zostało, ale i uwaga, dobrze, schudli się 160 kg, pierwszy cel osiągnięty, więc tak, już mamy 7 minut nagrywki, więc będzie coś się zbagowało. Dobrze, nieważne, to jest koniec, trzymajcie się i ziomek z elo, siema, pa.